I mamy znowu dwa obrazy. Ten komunistyczny, jak to się patriotycznie zachowuje, jak tworzy teatr, jak pomaga innym, jak jest wzorem zachowania. Pisze ten wspaniały wiersz Żołnierze z Westerplatte, który jest dramatycznym wierszem, bardzo takim przejmującym, który ugruntowuje jego sławę.
Żołnierze z Westerplatte.
Ale tak naprawdę to on się z tymi żołnierzami kłóci. Obraża się na nich śmiertelnie, jak przychodzą na pierwszy i ostatni i zarazem jedyny zorganizowany przez niego wieczór literacki jego poezji. Nie dba o mundur, chodzi w tym mundurze rozchełstany, przełożonych swoich wyższych rangą w ogóle nie respektuje.
Nie szanuje.
Bliżej mu do Francuzów, bo to jest obóz międzynarodowy i bardziej kumpluje się z Francuzami niż Polakami. Polacy mu nie mogą wybaczyć, że nosi elementy munduru francuskiego, w tym tą słynną czapkę. Uchodzi za skończonego lenia.